Dzień dobry. Postanowiliśmy dzisiaj z synem w święto Trzech Króli zrobić sobie małą wędrówkę po lesie. Po ciężkim tygodniu szkoły i pracy sobie troszkę pospacerujemy. Syn był akurat dzisiaj chętny, żeby pojechać z tatą do lasu. No, cały tydzień było bardzo ciepło. Dzisiaj w kartuskim lesie i ogólnie w okolicach mamy około minus dwa stopnie, więc czuć pod stopami, że jest teren lekko zmrożony, ale dodatkowo jest miękki. No. Pochodzimy chwileczkę, pospacerujemy i będziemy zmierzać dalej w odwiedziny do rodziny. <clears throat> Tak, synu? Zgadza się? No to dobrze, to idziemy dalej. Tak sobie spacerujemy i dotarliśmy do karmika, który zawsze był z reguły pełny. Było jakieś zboże. Dodatkowo był jakieś, nie wiem, czy buraki z reguły były, czy, czy ziemniaki wysypane, nie pamiętam dokładnie. Aktualnie nie ma nic. No, też było siano w karmiku wrzucone. Worek ze zbożem z reguły leżał w środku. Leśniczy jacyś jakoś nie dokarmiają na razie zwierzyny. A zawsze tu było nadeptane, naryte. Jednak zwierzęta przychodziły tutaj konsumować co nieco, jak sobie same nie uzbierały. W lesie jak zawsze pięknie, nie Kamil? Podoba ci się w lesie? Czy wolisz grać w gry? Co? W gry wolisz grać? <laughs> Tak. Czy uczyć się? Idziemy, jeszcze z pół godzinki pochodzimy i, i lecimy do domciu. No. Niby mamy zimę. Zobaczcie, jaki piękny mech. Nie wiem, czy to jest ten, co kradną i wywożą z lasów, czy nie.
Który sprzedają Niemcom. <clears throat> Ciężko stwierdzić. Lasów w Kartuzach coraz mniej. Takie wielkie drzewa tu rosły. Tam z daleka też widać. Wszystko powycinane. Niedługo nie będzie gdzie pospacerować. Wszystko będzie wytrzebione. Wytrzebione, wydarte. Mech zabiorą, drzewa wytną. Zwierzętom jeść nie dadzą. Nie będzie lasu. O, tu jakiś grzybek rósł, ale już nie rośnie. O, tu mamy jakąś norkę wyrytą. Jakiś mały zwierzaczek próbował się schować. Możliwe, że przed zimnem. Może zając jakiś. Powiem wam tak szczerze, że nie mogę się doczekać sezonu <clears throat> sezonu grzybowego. Ale mamy dopiero styczeń. Jeszcze będziemy musieli trochę poczekać. Ale w lesie jest ogólnie super. W tej części szałasy nie są widoczne, bo ich oczywiście tu nie ma. Były w otomińskim lesie. O, tu też pełno drzew rosło. Faktycznie niedługo nie będzie gdzie, gdzie pospacerować. Przecięte, wycięte. I nikt tego nie przecina, tylko po prostu wycina, tnie co popadnie.
O, zobaczcie. Tu się nam pojawia kolejna luka w lesie. Nie będzie gdzie z dziećmi przyjechać na spacer. Grzybów też nie będzie. Nie, synu? Gdzie będziemy jeździć na grzyby? To oto mina? Co? A umiesz mówić? Dopiero się uczysz? Tak? Co myślisz o wycinaniu drzew? Patrz, nie nagrywam ciebie, tylko las. To co myślisz o wycinaniu drzew? Nie chcesz nic powiedzieć? O nie, jak się krępujesz, to nie będziemy zmuszać. No, nasza wędrówka dobiega końca. Zbliżamy się do samochodu. Zawsze to trochę czasu na łonie natury. Bardzo miłego czasu. Grzybka żadnego nie znaleźliśmy. Gdzieś tam pojawiła się jedynie huba. Ale huba nam jest niepotrzebna. <coughs> Dobra, dziękuję moi drodzy za uwagę. Jeśli dotrwaliście do końca, to super. Jeśli nie, to też fajnie. <laughs> Jeśli byliście na chwilę, to też mnie to cieszy. Do zobaczenia.